Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem MarRez, to jest kolejny odcinek z gry Tomb Raider. Eee, dobra, gdzie mamy iść? Tam, dobra. Musimy teraz, chyba będzie, znowu trzeba będzie strzelać. A. Spadłem. Dobra, damy radę.
Może na pokładzie jest jakaś apteczka.
No na pewno. Chwila, moment. Opcje grafiki. Nie. Nie opcje grafiki, tylko opcje rozgrywki. Chcę sobie ściszyć grę. Żeby ten... I muszę zgłośnić trochę głos. Albo wiecie co? Walić to. Walić to. Jedziemy z koksem.
Złapaliśmy więźnia, ukrywał się w Właśnie dokręcam.
Dobra. Musimy iść tu.
Ale cuchnie.
Trzeba szukać dalej. Dobra, zobaczmy przy helikopterze.
Tu. Tu. Pewnie kogoś zastrzelą.
Nie wiem, o co ci chodzi. Proszę.
No, będą strzelać kogoś.
Proszę, ja nie. Ja nie. Co ci rozluźni język?
Eee. Łożysz, mord. Wow. Eee.
Może drugi.
Jemu się szczęka rusza jeszcze. Podaj rączkę. Ach, nie mogę do niego podejść, a szkoda.
Co tam się kurde dzieje?
Dobra, będziemy teraz strzelać.
Jakieś ślady starego? Nie. Twardy z niego sukinkot, ale daleko nie z niej.
A co z innymi?
Zamknęliśmy ich w jaskiniach.
Nie rozumiem. Dlaczego ojciec mafia trzyma ich przy życiu?
A stój!
Z powodu dziewczyny. Potrzebna pomoc! Pójdziesz do piachu!
Ty też! Kurde. Już? Dobrze. Lecimy dalej.
Musimy dojść do tego helikoptera. Gdzie on jest? A, tam jest, dobra. Myślałem, że będzie film, bo trochę ścięło. Dobrze. A.
Było do diabła.
O, o.
Wybije nas wszystkich!
Dobrze. To ja chyba, no, proszę bardzo. Wybiję was wszystkich. Kto powiedział, że nie? Zbierz wszystko, co masz. Kurczę, ale mi tnie. Tak ładnie chodziło. Przestań mi się ciąć, gro. Dobrze. Aha, teraz muszę łukiem zrobić. Halo, gro, przestań mi się ciąć. Dziękuję. O, proszę, będzie filmik. Tak płynnie chodziła gra, a teraz... Aż mi szkoda gadać. Chyba przez to, że parę godzin mój komputer jest już uruchomiony. Ale co tam. Jakoś się nagra.
Wybacz.
Le. Czemu mu wybaczasz, on nie żyje. Zapalniczka. Nice. O. Ona chyba sobie to przyłoży do rany. Ja już to pamiętam, kurde. Żeby odkazić. Ugh. Ała. Już dobrze, już dobrze, już dobrze, już dobrze. Nie płacz. Bynajmniej przestało krwawić.
Strzała i ogień to tylko jedno. Będą ogniste strzały, tak. Ej, ale entuzjazm ze mnie wchodzi. Strzały, pas, co? Strzały zapalające. Tak, dobrze? Dobrze przeczytałem chyba.
Roth, słyszysz mnie?
Ale czemu tak brzydko mi chodzi ta gra?
Lara, jesteś cała?
Tak, w porządku.
Twój głos mówi co innego.
Roth, nic mi nie jest.
Gdzie jesteś, dziewczyno?
W jakiejś wiosce koło ufortyfikowanego pałacu.
Ja cały czas schodzę ze wzgórza. Jak udało ci się tam tak szybko dotrzeć?
Długa historia.
Widzę stąd całe miasteczko. Jesteś koło tej dużej bramy?
Właśnie idę w jej stronę.
To ta obca!
O! O, shit. Ale nie tnij mi się, gro, proszę. Gdzie są bomby? Tak, tak, o to chodziło. No chodź tu. Cholero jedna. Przestań mi się ciąć, gro, proszę. Uciekaj. Czemu mi tak brzydko chodzisz? Lara. Dawać mi to. Kurw. Ja cię zaraz zajdę z boku. Niech mi się przestanie ciąć gra. Chodźcie tu, gnoje. Ach. Chodź tu. Chodź tu. No chodź. Bum. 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 Bum!
Gdzie jesteście? Chodź tu. No co za gnoje. Chodź tu. O-o. Nie. Ja się tak nie bawię, jak będzie się tak cięła gra. Brzydko się tnie gra. Kurwa. Strzelaj. Tu. Tam. O! Zaraz mnie coś strzeli. Chodź tu. Gdzie są jeszcze? A kuku. O ty gnoju. No nie, jak tak będzie się ciąć gra, to ja nie zagram tego. Proszę. Ech. Dobra, jedziemy z tym koksem. Skryj się, gówniaro jedna. No, ty jeszcze żyjesz? Gdzie? Tu. Halo? Noż co za gówno. Zawsze musi się ciąć w takich momentach. O kurde. Nie. Czy się nie podpaliłeś?
Dobra. Chodź tu. Gdzie? Noż co za dupki. Ej, no proszę was. Won mi stąd. Idę na hardcora, jebać. Sorry, że klnę, ale nie da się inaczej tego. Won! Kurde. Jak słyszycie, jeszcze kaszel mam. Ale dobra, mniejsza z tym. Bierz to. Się nie tnij. Chodź tu, pokaż się. Ty jeszcze żyjesz? Walić to! Czemu się nie palisz? No kurde! Proszę was. Cholera. Idą. Trzeba będzie strzelać. Gdzie? Cholera, jasna. A ja idę po ciebie. Won z tym gnoju. Jeszcze ty. Yy... Przeładuj. Szybciej. Ła! Nie.
No strzelaj w go! Kurde. Ja się tak nie bawię. Koleś. Chodź tu. Koniec? No nareszcie. Ile można? Teraz trzeba pozbierać to wszystko. Gra się zacina jak... Nie wiem co. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy z tym koksem. Musimy tylko pozbierać tych ludzi, ludziów. Wszystkie. O ile jacyś są. Bo ja potrzebuję strzał, potrzebuję... Potrzebuję... O nie, potrzebuję tylko do strzelby. Puszczaj to, kurde, kobieto! Tak, fajnie spadnie. Mhm. Nie. Czemu tak dziwnie chodzi ta gra? <clears throat> Przestań się ciąć. Strzelba, super. Jedna umiejętność. Yy, wspinaczka wyczynowa. Zwiększ umiejętności wspinaczki, by poruszać się szybciej po otoczeniu i od, odnosi, odnosić najmniejsze obrażenia przy upadku. Tak. Tak, tak, tak. Aha, nie, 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 moment. Jeszcze usiądź. Strzelba. Osłona lufy wydłuża lufę, zwiększając prędkość wylotową i obrażenia. Przyspiesza... O, tak, przy, przy, przyda się. Dobra, na nic już nas nie stać, idziemy dalej. Ku. Ku, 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 ku. Ale brzydko chodzi. Czemu mi to robisz? Laro, czemu mi to robisz? No. Mogłaś spaść. By było dobrze. Tam trzeba iść. Wiecie co? Zróbmy sobie małe boom. Bo tak. No, czemu by nie?
Dobrze, tam mamy iść. No puszczaj się, kobieto, ty jesteś nienormalna. O kurde, znowu. Musiałem sobie zaświecić lampkę, bo nic nie widziałem. Będziemy bum, bum. Bum, bum. O, o. No, przełącz się. Gdzie? Wypnocha. Kolejny. A! Nie, ja nie chcę tej broni. Kurde. Eee, jestem wściekły.
To tylko jedna dziewczyna! Ta jedna dziewczyna kopie nasze
Ale czemu już nie ma tych? Won stąd, gnoju.
Zajść ją z boku!
Ja się pytam, czemu ty mnie nie zaatakowałeś. Aha, nie ma już nic. Kurde. Co ja robię? Gdzie? Gdzie? Gdzie oni są? Koniec? Fiu, teraz trzeba pozbierać. Kurczę, to jest dzisiaj taki niezorganizowany odcinek, bo chciałem nagrywać co innego, ale znowu coś nie pykło i... I dupa. No, nie Q, tylko E. Chciałem nagrywać Łowców Skarbów w Simsy trzy, ale jakoś też chamsko chodziły. Widać, że mój komputer nie znosi zbyt dużo długiego czasu <laughs> chodzenia. W sensie, wiecie, on nie lubi, jak jest chyba dużo ten. A jebać to.
Dobra, gdzie iść? Tam iść. Ale mam ochotę powybuchać te wszystkie bomby. Czerwone. Fajnie wybucha, co nie? A to później tam. Albo idziemy teraz, chodźcie. Aha, tylko to. Przeładne. Nie wiem w ogóle, po co marnuję naboje. Tam musimy iść. A czemu tam nie mogę skoczyć? Aha, bo tędy trzeba wejść. Dobrze. To chodźmy tu. A, czemu tak chodzisz? Tomb Raiderze, kochany. Znowu! Aha, nie, to trzeba podpalić. Czyżby? Podpalić to trzeba. No. Trzeba teraz czekanem to zrobić. Otwieramy, otwieramy. Moja ręka, moja ręka nie wytrzymuje wciskania E. O, jest. Dobrze. Mamy obóz. Droga do piekła. Przekradnij się do pałacu. Tylko ja chcę... A, nic nie mogę. No dobrze. No nie, no znowu.
Co jest grane?
Nie chcę się z nimi walczyć. Wiecie co? Zakończymy sobie dzisiaj odcinek, bo taki dzisiaj bezsensowny wyszedł. Wrzucę go, na, wrzucę go oczywiście na ten, na mój kanał, bo po co by... E. Dobra, autozapis jest. Dobra, skończymy dzisiaj odcinek, bo taki trochę bezsensowny, taki z dupy, że tak powiem, ten odcinek jest. Nagrywamy już dwadzieścia minut, chyba dwadzieścia dwa, nie wiem, bo ten... Ja się z wami żegnam. Od, ob, obiecuję, że kolejne odcinki będą takie dość... E, no wiecie, że będą organi- zorganizowane, bo ten kompletnie nie został zorganizowany. Widzicie, że sama gra tnie, jak nie wiem co. No, to mam nadzieję, że wam się to podobało. Zapraszam was na kolejne, które nie wiem kiedy się pojawią. Na razie i cześć!